Miesiąc temu było o wezwaniu Ojcze Nasz, a dzisiaj będą dwa tak naprawdę wezwania. Któryś jest w niebie i święć się imię Twoje. Jest między nimi silny związek, więc to ma nawet pewne uzasadnienie, tu zaraz wyjdzie. I właśnie troszeczkę też przypominając, ale to nas dobrze podprowadzi pod ten kontekst dzisiejszy. Miesiąc temu jakoś podkreślałem, kiedy rozważaliśmy to słowo Ojcze i że nim się możemy zwracać do Boga Ojca, właśnie tę bliskość Pana Boga, taką przełamaną troszeczkę w stosunku do obrazu, jaki Żydzi mogli mieć Pana Boga, takiego odległego, którego raczej się bali. O tym też dzisiaj to jakoś do tego nawiążę. A właśnie to słowo Ojciec no, pokazuje wielką bliskość Pana Boga, która najpełniej się też objawiła w Jezusie Chrystusie. To też jakoś warto widzieć, że Chrystus jest absolutnie w centrum chrześcijaństwa i to jest to, co mówiliśmy właśnie miesiąc temu, jak Filip prosił Pana Jezusa: Panie Jezu, pokaż nam Ojca, a Jezus mu odpowiada: kto widzi mnie, widzi i Ojca. W Jezusie możemy w najpełniejszy sposób odkrywać Boga Ojca. To też Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. On jest drogą do Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Któryś jest w niebie. No to słowo niebo, oczywiście ono dla nas, znaczy jest dwuznaczne, stąd czasami może być taka, może się z tym wiązać pewne nieporozumienie, no bo niebo, no to jest to właśnie niebo, które widzimy, które jest nad nami, na którym są chmury, po którym latają ptaki. Niebo jako pewna przestrzeń, no ale jest jeszcze właśnie drugie znaczenie i w tym drugim znaczeniu mówimy o Bogu, który jest w niebie. Oczywiście tu nie chodzi o przestrzeń, nie chodzi o miejsce, tylko bardziej o sposób istnienia. I to jest, i tu wracamy też, bo trochę to Ojcze Nasz i któryś jest w niebie, one korespondują ze sobą troszeczkę na zasadzie przeciwieństwa, bo Ojcze podkreśla bliskość, a któryś jest w niebie pokazuje trochę ten aspekt właśnie, o którym mówiłem, z którym trochę problem mieli Żydzi, że Pan Bóg jakby totalnie przekracza tę rzeczywistość, którą my znamy, że jest Tylko wtedy my możemy Go poznać, jeśli On nam się zechce objawić, jakby przekracza ludzkie pojęcie i przekracza całkowicie tę doświadczalną rzeczywistość. I to w tym, któryś jest w niebie, się zawiera właśnie. I to jest, bo ideał, jak bardzo często w katolicyzmie mówi się, że tak, to Vittorio Messori powiedział, najbardziej katolickie słowo w alfabecie, w słowniku to jest słowo i. Jednoliterowe słowo i. Właśnie Bóg jest i Ojcem, jest w niebie, jest właśnie kimś nam bliskim, z którym mamy intymną bliskość, ale jednocześnie jest wielki w majestacie, jest absolutnie przekracza tę rzeczywistość. I to jest właśnie ten drugi aspekt. Ale właśnie ideałem byłoby dla nas, gdybyśmy pamiętali o jednym i drugim, że jest nam bliski, a jednocześnie ma wielki majestat, przekracza każdego z nas nieskończenie, przekracza cały świat nieskończenie. Bo mogą być właśnie dwie skrajne pokusy. Z jednej strony może być taka, w jaką może wpadali częściej Żydzi niż my, że Pan Bóg jest taki totalnie odległy, że jest trudno mi się z Nim skomunikować, może On się w ogóle mną nie interesuje. A z drugiej strony może być z kolei, że się z Nim trochę tak spoufalę, że właśnie jest taki bliski, no taki właściwie jak kumpel do poklepywania po ramieniu, nie? Że i jedno i drugie jest błędem. Nie jest kumplem, bo jest wielki, trzeba z szacunkiem się do niego odnosić, właśnie z poczuciem sakrum świętości, ale też nie jest totalnie odległy. Nie jest tak, że ja nie mam do niego żadnego przystępu. Właśnie ideałem w życiu duchowym byłaby taka harmonia między tymi dwiema postawami, że mam poczucie bliskości Pana Boga, wiem, że On mnie kocha, że jest blisko mnie, że chce być przy mnie, a zarazem On jest wielki w swoim majestacie, że ja czuję Jego wielkość, odnoszę się do Niego z szacunkiem. No to pewnie trochę tak jest właśnie jak z rodzicami dzieci. Jeśli są dobre, poprawne, normalne relacje, to z jednej strony dziecko ma poczucie miłości rodzica, jego bliskości, a z drugiej strony darzy rodzica szacunkiem. To nie jest relacja kumpelska właśnie, nie? Rodzic z dzieckiem no nie ma być jak kumple, nie? Więc to jest właśnie ideał chrześcijański bliskości, a jednocześnie szacunku do Pana Boga. I to, któryś jest w niebie, no też nam o tym przypomina.
Zarazem właśnie, jeśli Ojcze Nasz, któryś jest w niebie, no to też nam pokazuje, co jest naszym domem. No bo normalnie to dzieci mieszkają, póki się nie usamodzielnią, z rodzicami. Więc jeśli Bóg jest naszym Ojcem, a On mieszka w niebie, to jest jakby sposób Jego istnienia, no to właśnie to też nam jednocześnie mówi, że niebo jest i naszym domem. Że to jest, i to jest też bardzo ważne, żebyśmy mieli tę perspektywę w życiu naszym duchowym, naszego celu ostatecznego. Myślę, że często my o tym zapominamy jednak, że za bardzo się tutaj zadomawiamy tutaj na ziemi, że tu jakby ograniczają się nasze oczekiwania, pragnienia, ale też i obawy zatrzymują się na tym, co w doczesności. Nie mamy tej perspektywy, że jest życie wieczne, że tam jest nasz ostateczny cel, że tam ostatecznie mamy trafić, że tutaj jesteśmy pielgrzymami, że to, czego tutaj doświadczamy, jest jakoś przejściowe. Więc to w różnych aspektach to się objawia. Też kwestia takiej na przykład absolutnej wierności Bożym przykazaniom, na przykład to gdzieś pojawia się czasami w kwestiach no właśnie małżeństw, które się rozpadają, małżeństwo sakramentalne, no i ktoś to ma właśnie i często nawet spotyka się z takimi głosami z zewnątrz swoich bliskich czy przyjaciół, czasami nawet ludzi wierzących, no przecież masz prawo sobie poukładać tutaj życie, no masz prawo się związać z kimś innym, nie? No wiemy, że to no nie jest w zgodzie z tym, czego nauczał Pan Jezus. I właśnie tutaj ta perspektywa tego celu ostatecznego, życia wiecznego może pomóc w tym, żeby jednak wierności Bożym przykazaniom i też wymaganiom wiążącym się z Ewangelią, żeby im sprostać, żeby przynajmniej starać się im sprostać, żeby nie ograniczać tej naszej perspektywy życiowej wyłącznie do perspektywy życia doczesnego. Mamy tu swoje zadanie do spełnienia. Życie to doczesne jest bardzo ważne, ma swoją ogromną wartość i trzeba się nim cieszyć, ale to nie jest koniec dla nas i to nie jest cel ostateczny. Ostatecznym celem jest życie wieczne, właśnie w niebie, z Ojcem, który jest w niebie. To jest ostateczna perspektywa naszego życia jako chrześcijan.
Miałem powiedzieć na początku, ale zapomniałem, bo było troszeczkę zawirowania, ale w ogóle to dzisiaj chciałem zareklamować katechizm Kościoła katolickiego. Trochę w dzisiejszych tych rozważaniach się tutaj odwołuję do treści zawartych w katechizmie, ale to jest... Niestety sam się przyznaję, że za rzadko sięgam po katechizm, ale zawsze jak sięgnę, to jestem pod wrażeniem, jak właśnie to jest wartościowa rzecz, bo to jest syntetycznie zebrane nauczanie Kościoła w najważniejszych sprawach, w takiej jednej książce, niewielkiej, podobna może objętość jak Pismo Święte, ale to, co najważniejsze jest tutaj, to, co by nas interesowało i co ważne z naszego punktu widzenia, właśnie jest cała część katechizmu poświęcona modlitwie i także kolejnym wezwaniom modlitwy Ojcze Nasz. Więc bardzo zachęcam w ogóle nie tylko w tym kontekście, ale w tym też, ale w ogóle jakby czasami się pojawiają nam jakieś pytania związane z wiarą, to pierwsze źródło, do którego możemy sięgnąć, to jest właśnie katechizm Kościoła katolickiego. Powstał dzięki wysiłkom Jana Pawła II, jeszcze za jego czasów został wydany przy ogromnej współpracy ówczesnego prefekta Kongregacji Nauki Wiary kardynała Ratzingera, także kardynał Schönborn z Wiednia, wybitny teolog, miał udział w jego tworzeniu. Zaletą jest to, że jest bardzo tak syntetycznie, przystępnie napisany w punktach najważniejsze rzeczy, te, które mogą nas interesować, jeśli chodzi o nauczanie Kościoła w różnych aspektach. Więc bardzo do tego zachęcam i sam też sięgnąłem do katechizmu właśnie w kontekście modlitwy Ojcze Nasz. Tak, więc życie wieczne nasze w niebie z Ojcem jest naszym celem ostatecznym. Ojciec, który jest w niebie, a więc jeśli Ojciec tam mieszka, to i my możemy znaleźć tam mieszkanie. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. I właśnie ta świętość, która jest zawarta w tej prośbie święć się imię Twoje, jakoś jest też związana z tym wcześniejszym fragmentem, który jest w niebie. Bo właśnie to, że Bóg jest święty, To właśnie jakby pierwotnie to słowo święty, to oznacza, że jest jakby po hebrajsku to jest kadosz, czyli dosłownie jakby odcięty. Właśnie w tym sensie, że całkiem inny niż ta rzeczywistość, którą znamy. Bóg jest święty, czyli właśnie inny niż to wszystko, czego doświadczamy jakby w doczesności, że przekracza nasze wyobrażenia. I właśnie ważne jest, żebyśmy o tym pamiętali, że Bóg jest święty, po trzykroć święty, jak śpiewamy też, a to nawiązanie oczywiście do tekstów też biblijnych. Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. I tutaj to, bo święć się imię Twoje trochę brzmi jak jakby no taka prośba, ale to bardziej chodzi o to, że bo Pan Bóg tak czy inaczej jest święty, tylko bardziej chodzi o to, żebyśmy uznali tę świętość, żebyśmy to dostrzegli, świętość Boga jako taką odrębność. I myślę, że tu bardzo ważnym wątkiem jest to, że my też mamy być święci w jakiś sposób. I to jest jedna bardzo ważna rzecz, a z którą myślę jest cały czas sporo takiego zamieszania i trochę myślę takich błędów często w takim powszechnym odczuciu, czym jest świętość. No bo mamy to wezwanie bo już z Księgi Kapłańskiej, bądźcie święci, bo ja jestem święty. I Jezus też odwołuje się do tych wezwań, zachęca do tego, ale świętości nie powinniśmy mylić z doskonałością moralną. To nie o to chodzi. Jeden z ojców duchownych na początku seminarium, kiedy byłem w seminarium, tak użył takiej bardzo pięknej definicji właśnie tego, czym jest świętość, czy kim jest święty. On bardzo fajnie to ujął. Powiedział, że święty to nie jest ktoś absolutnie bez grzechu, bo takich ludzi nie ma poza Jezusem i Matką Bożą. Święty to jest grzesznik, który nauczył się kochać. Jakby to podobieństwo i ta świętość do Pana Boga, to podobieństwo i świętość nasza, to jest coraz większa zdolność do kochania, do miłości, ale to nie oznacza naszej jakiejś tam niedoskonałości. Bo wtedy możemy wpaść w taką pułapkę, w którą wpadli faryzeusze, że no po prostu chcieli być doskonali i dopiero wtedy chcieli się pokazać Panu Bogu, że Czy jakby pokazać swoje zasługi i dostać za to nagrodę, nie? Właśnie świętość to jest z jednej strony doświadczenie swojej grzeszności, ale jednocześnie otwarcie się na łaskę Bożą, która nas przemienia. W tym sensie właśnie świętość jest darem od Pana Boga. I oczywiście jest zachęta też i Kościoła, Jezusa, żebyśmy się rozwijali też moralnie i coraz lepiej żyli, ale właśnie też z taką pokorą, z tą świadomością swojej grzeszności i że ona nie wyklucza tego, że możemy być świętymi. Świętość Boga i nasza świętość. I jeszcze może jeden aspekt taki ważny z tym związany, bo powiedziałem, że świętość Pana Boga tak etymologicznie i to jeszcze tak właśnie biblijnie, to jest taka inność od tego świata, odrębność od tego świata. I to jest też coś, z czym się musimy zmierzyć czy skonfrontować jako chrześcijanie, nie? Że nasza świętość też oznacza, że trochę mamy być jakimś takim elementem trochę spoza tego świata, że coś spoza tego świata mamy w ten świat wnosić. To jest właśnie to trochę, co mówiłem w kazaniu, żeby uświęcać, przemieniać ten świat, nie? Żeby przez doświadczenie Pana Boga, Jego świętości, chrześcijanie, to co Jezus mówi, wy macie być solą ziemi. Nie? Właśnie, żeby sól ma taki wyrazisty smak i może przemienić smak całej potrawy, nawet jak jej będzie niewiele, ale ma być wyrazista, nie? Właśnie jest czymś innym od tego, co jest solone, na co jest posypywana, nie? Że i w tym sensie to jest też jakieś takie przygotowanie się i też jakaś zgoda, akceptacja tego, no, że właśnie też świat nie zawsze będzie nas przyjmował. No to jest normalne, nie? Że właśnie też Pan Jezus nie był przyjęty, swoi go nie przyjęli, jak pisze święty Jan. I to jest też los jego uczniów, nie? Więc też, żebyśmy się nie dziwili, że czasami no, świat nie przyjmuje nas z otwartymi rękoma, nie? Że część jest ludzi, część takiej rzeczywistości, która rzeczywiście odnosi się życzliwie, no ale jest część takich, którzy może właśnie mają jakiś opór i czy się dziwią w ogóle, czy patrzą właśnie, czasami mówią niektórzy chrześcijanie, jeśli chcą żyć naprawdę swoją wiarą, no to mówią, no patrzą na mnie jak na kosmitę, nie? Gdzieś tam, nie wiem, w jakimś środowisku, w którym jest. No to właśnie jest to. To jest i paradoksalnie bym powiedział, że to dobrze, nie? Oczywiście to nie powinno być na zasadzie jakiejś takiej chorej, nie? I czy nie powinno wynikać z wywyższania się nad innych, bo to absolutnie nie o to chodzi, ale właśnie to doświadczenie Trochę czegoś innego, jakiegoś innego świata. Ja trochę miałem takie doświadczenie, a to było akurat bardzo pozytywne. To było bardzo pozytywne doświadczenie tego, jak zostałem księdzem, ku zdziwieniu moich tam przyjaciół, na przykład z liceum, z klasy licealnej, bo wtedy akurat w liceum jeszcze zupełnie to, nie wtedy mi to po głowie nie chodziło, więc to i dla mnie później, i dla nich było zaskoczeniem. Ale wyczułem też coś takiego, że sam fakt, że ja jestem księdzem, to było coś takiego, że dla nich właśnie to było takie, dla niektórych tak miałem wrażenie, że to jest właśnie, że to jest coś innego, no nie? Ale w takim pozytywnym sensie, nie negatywnym, no nie było jakieś takie odrzucenie, tylko bardziej jakieś takie zaintrygowanie, skąd się to wzięło, a dlaczego. I tak, i sam ten fakt, że jestem księdzem, sprawiał, że na przykład niektórzy już w ogóle bardziej się otwierali na jakieś tematy, chętniej mówili o jakichś rzeczach, których przypuszczam nie powiedzieliby mi, gdyby, nie wiem, no właśnie nie był księdzem, nie? To właśnie jakiś element inności tak pozytywnie rozumianej. Więc to jako chrześcijanie każdy z nas to może w sobie mieć i powinien mieć. To jest jako ten element świętości, takiej odrębności od tego świata. Jaki program jest w Białej Sali? Już mamy zaczynać? No to nie będę przedłużał, bo obiecałem, że nie będę przedłużał, a tak się poskładało, że mam jeszcze mszę o 17:00, jest jeszcze koncert, więc dużo się dzieje, ale u nas zazwyczaj dużo się dzieje.